Cześć. Dzisiaj Wam pokażę e, replikę klucz, małego klucza udarowego Milwaukee. Jak wcześniej pokazywałem DeWalta Makitę, to uważam, że ten jest w sumie najgorzej wykonany. E, już nawet y, jeśli chodzi o materiał, plastik takiej bardzo kiepskiej jakości, rękojeść tutaj też dosyć słabo, gdzie tamte poprzednie, które pokazywałem, to naprawdę były bardzo zbliżone do oryginału. A ten to już widać tak, że jest wykonany dosyć, dosyć słabo. Aczkolwiek sto sześćdziesiąt siedem złotych kosztuje na znanym portalu. Wysyłka też dosyć szybko, bo dosłownie kilka dni i to przychodzi. Oryginał około tysiaka. Standardowy test, w pierwszej kolejności waga. Oryginał waży tysiąc osiemset gram. Ten waży tysiąc sześćdziesiąt cztery, także, także widać dużą różnicę tutaj, jeśli chodzi o wagę. Ciasno bateria wchodzi. Tu mamy regulację, cztery tak jakby poziomy. Hmm, najpierw sprawdzimy, e, jeśli chodzi o szpilki, tak jak są przykręcone, a później wtedy spróbujemy kluczem nanometrycznym dokręcić na te sto dwadzieścia tam pięć newtonometrów i zobaczymy, czy da radę. trzysta czterdzieści newtonometrów ma oryginalnie. Te nasadki strasznie ciężko wchodzą. Także wyciągamy kapsle. Dobra, wyciągniemy na dwóch, sprawdzimy. No, powiem Wam, że jestem troszeczkę zaskoczony, jeśli chodzi o moc. Eee, ale zaraz przykręcimy z jakimś momentem. Na razie damy sto dwadzieścia pięć i później wtedy spróbujemy troszeczkę dać więcej. No, sto dwadzieścia pięć mam teraz ustawione.
Jak odkręci sto dwadzieścia pięć, to damy na tam jakieś sto czterdzieści i, i zobaczymy wtedy. Aczkolwiek z tego co pamiętam, to chyba ten DeWalt mały nie odkręcał. Ech, a ile on miał newtonometrów? Nawet może miał więcej. No kurczę, sto dwadzieścia. Damy troszeczkę więcej teraz. Damy, nie wiem, sto czterdzieści od razu spróbować może? Dobra, teraz na sto czterdzieści ustawiłem. I spróbujmy na te sto czterdzieści. Koła gorące. Dużo hamowane musiało mieć. Dobra, mamy na sto czterdzieści. sto czterdzieści newta. No to powiem wam, że z wszystkich tych małych, które zamówiłem z czystej ciekawości, to ten chyba jest najmocniejszy. Damy teraz, damy na sto pięćdziesiąt. Na sto pięćdziesiąt damy. Dobra, sto pięćdziesiąt newta ustawiłem i myślę, że do tych stu pięćdziesięciu więcej nie będę próbował, chociaż tu już wątpię, że to odkręci, ale spróbujmy. Jeśli chodzi o to, kiedy były koła odkręcane, to one nie, nie były, nie są od wiosny, bo ja hamulce z przodu zmieniałem. Ale po tej wymianie hamulców jest zrobione około dziesięć tysięcy kilometrów. Więc, więc też nie są, że świeżo były przykręcone te koła. Dobra, widzicie sto pięćdziesiąt newtonometrów teraz. To już ciężko, bardzo ciężko. Więc myślę, że tak można powiedzieć na spokojnie, że te sto czterdzieści odkręca. Myślę, że jakby było koło, mm, przykręcane wiosną, to już teraz miałby problem, bo te śruby jednak wiecie, jak to jest po kilku miesiącach.
Aczkolwiek jeśli są zgodnie ze sztuką dokręcane, czy nawet delikatnie mocniej, to bez problemu sobie on da radę. Jest bardzo lekki, poręczny. Tu mam baterię piątkę, oczywiście oryginalną założoną. To jak mówiłem wcześniej, ja nie, nie zamawiam tego z bateriami tymi chińskimi, bo nie ma sensu. Uważam, że te baterie są nic nie warte. Wiecie co? Tutaj pokazuję tysiąc osiemset z baterią. I teraz zastanawiam się, czy na stronie to nie jest błąd oryginalnego, chociaż no nie wiem. Bo tak sobie teraz patrzę, tysiąc osiemset pokazują, że on niby powinien ważyć. Yy, ale uważam, że jakby sam korpus ważył tysiąc osiemset przy tej mocy, oryginalny oczywiście, to zbyt ciężki by był. Także możliwe, że tam jest błąd, więc tu bym się nie sugerował tą wagą. Możliwe, że te kilo tam sześćdziesiąt to jest taka zbliżona do oryginału, tylko faktycznie tam coś źle jest napisane. Bo jak miałby ważyć sam, samo body tyle plus do tego bateria, to uważam, że zbyt ciężkie by to było. Także poza tym wykonaniem, że jest troszeczkę gorsze, nie wiem jaka żywotność tego jest, aczkolwiek sto sześćdziesiąt siedem złotych, oryginał tysiąc złotych i jak ktoś używa naprawdę tego sporadycznie, nie używa tego na co dzień, to myślę, że jak najbardziej warto. E, może jeszcze kiedyś sprawdzę jakiś większy tej firmy, oczywiście też podróbkę, i porównam go z jakimś takim większym, y, który mam u siebie, oryginalny, załóżmy DeWalt, i wtedy zobaczymy, czy rzeczywiście mm, też będzie taki mocny. Bo to jak Makitę porównywałem oryginalną z tą y, Makitą chińską, no to uważam, że ta Makita chińska jest dosyć słaba, bo to chyba ja miałem ten chiński model D T W siedemset, to uważam, że on jest dużo słabszy niż oryginał, ale troszeczkę mocniejszy niż taki na przykład jak ktoś używał zielony Parkside. A to przedział cenowy jest bardzo podobny. To macie takie porównanie. Mm, dobra, z mojej strony to tyle, nie będę przedłużał, dokręcam sobie koło, żeby koła nie zgubić. Eee, dobra, dzięki, cześć.